Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W 2179 roku USS Sephora, statek transportowy klasy Conestoga, wyruszył w celach poszukiwawczych okrętu, który miał dotrzeć na LV-426. Finalnie natknął się na niego na orbicie Acherona, jednego z trzech znanych księżyców planety Calpamos. USS Sulaco, który transportował na LV-426 batalion kolonialnych Marines, krążył na orbicie destynacji, do której miał dotrzeć. Podczas próby nawiązania łączności panowała zupełna cisza w eterze, więc dowódca Jeremy Cruz zdecydował się podłączyć ręcznie śluzę do napotkanego statku, po czym wysłał tam na rozpoznanie kilka plutonów elitarnych żołnierzy. Niemal natychmiast po przejściu na opustoszały statek ludzie wykryli potężną kolonię ksenomorfów, która rozrosła się dzięki ponad 1000 ludzi przebywających na pokładzie Sulaco. Wybuchł chaos, po czym obcy zdołali powalić kilkunastu kosmicznych Marines, a śluza łącząca oba statki została zniszczona. Na pokładzie okrętu przejętego przez obcych pozostało kilkunastu żywych żołnierzy, którzy wpadli w śmiertelną pułapkę. W tamtym momencie okazało się, że na Sulaco przeżyli najemnicy korporacji Weyland-Yutani, którzy ochraniali naukowców eksperymentujących na ksenomorfach. Otrzymując rozkaz powstrzymania kolonialnych Marines, zdecydowali się otworzyć ogień z USS Sulaco do Sephory, co groziło zniszczeniem obu jednostek. Jeremy Cruz błyskawicznie rozkazał pozostałym wojakom na Sulaco, aby przedostali się na mostek i wyłączyli systemy ofensywne. Jednak gdy tam dotarli, było już za późno, a USS Sephora został rozerwany na strzępy i spadł nieopodal kolonii Hadley Hope na Acheronie. Ocaleli kolonialni Marines, zmuszeni do szukania schronienia w ruinach ludzkiej kolonii, napotkali na ksenomorfa, który przewyższał wszystkie znane dotychczas odmiany pod każdym względem. Stworzenie to z pozoru przypominało z postawy standardowego dwunożnego obcego. Było jednak znacznie większe i masywniejsze, a przy tym osłonięte w całości chitynowym pancerzem. Jego ogon posiadał wyraźnie ciąg kolców zakończony czymś przypominającym harpun. Jego łeb posiadał wzmocniony pancerz z linią kolców wzdłuż całej czaszki. Otwór gębowy był pokryty bliznami, które odsłaniały ślady ludzkich cech pod skórą, w tym oczodoły, jamę nosową oraz szczęki i zęby. Pod względem rozmiarów przewyższał nawet Straż Królowej, czyli tzw. Pretorianów. Dodatkowo, co jest dla niego charakterystyczne, nie wydawał odgłosów w postaci cichych pisków i kliknięć, a potężny, głęboki i donośny ryk słyszalny z dużej odległości. Jego zewnętrzny pancerz skutecznie powstrzymywał wszelkie pociski i obrażenia zadawane za pomocą broni białej. Pod tym względem nie miał sobie równych wśród innych ksenomorfów.
Pomniejsze robotnice czy też wojownicy byli mu ulegli, a nawet wykazywali pewne oznaki strachu przed bestią, która potrafiła je neutralizować, gdy weszły jej w drogę. Oficjalnie stworzenie to zostało nazwane Krukiem i preferowało otwartą walkę, bez krycia się i atakowania z zaskoczenia. Mimo że kolonialni Marines byli doświadczeni w walce z ksenomorfami, była to bestia, względem której regularne oddziały żołnierzy nie posiadały wyposażenia zdolnego ją zranić. Dopiero ciężki sprzęt mógłby bez trudu unieszkodliwić tą bestię, gdyż nie cofała się i atakowała otwarcie cele w swoim zasięgu. Ostatecznie w warunkach polowych kapral Winter zneutralizował go, używając potężnego pancerza wspomaganego przeznaczonego do podnoszenia wielotonowych ładunków. Według jednej z teorii stworzenie to powstało ze Space Jockeya, którego rozerwane ciało odnalazła załoga statku Nostromo właśnie na Acheronie. W takim wypadku bestia ta liczyłaby sobie ponad 2000 lat. Istnieje taka możliwość, gdyż nawet owomorfy przechowujące twarzłapy bez problemu przetrwały taki długi okres czasu na statku inżynierów, którym sterował wspomniany gigant. Kreatura ta pojawiła się w grze Obcy Kolonialni Marines z 12 lutego 2013 roku. Dajcie mi znać w komentarzu, czy następny film z tego uniwersum ma być o obcym, czy też Predatorze. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!